Dzień dobry, to jest program Wyszukani. Witam Państwa bardzo serdecznie, Sylwia Szatkowska. W dniu dzisiejszym moim i Państwa gościem jest Jarek Zarychta, lider zespołu Lay D Funk. Witaj.
Cześć, witaj, dzień dobry.
Jarku, jazz to nie jest zbyt popularny rodzaj muzyki, zwłaszcza w Radomiu. Jak sobie radzisz z takim wyzwaniem?
Jazz to jest popularny rodzaj muzyki, aczkolwiek ma ograniczoną ilość odbiorców, prawda?
Mhm.
Chyba ten problem istnieje nie tylko w Radomiu, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, bo, bo różni ludzie, świetni muzycy, nawet amerykańscy, przyjeżdżają do Polski, bo tutaj rynek jest zdecydowanie dla nich atrakcyjniejszy. Jak sobie radzimy? Moje początki muzyczne były zupełnie inne i wydaje mi się, że znaczy, dzisiaj robimy to, co tak rzeczywiście w duszy nam gra, bez względu na to, czy, czy, czy przyniesie to jakiś efekt, czy nie.
Mhm.
I to jest chyba naj, najlepszy sposób na to, żeby jakiś efekt został osiągnięty, prawda?
Mhm.
Natomiast no, radzimy sobie jak w każdym innym, w każdej innej dziedzinie życia, prawda? Nie jest lekko, ale walczyć trzeba i od czasu do, do czasu przychodzą jakieś tam sukcesy.
Jak się zaczęła Twoja przygoda z muzyką?
Moja przygoda z muzyką, w sumie zawdzięczam to mamie, która kazała mi chodzić do szkoły muzycznej, jak byłem zupełnie małym człowiekiem. Ehm, niestety musiałem ćwiczyć, nie dało się oszukać, bo pianino w domu było, a więc e, koledzy nie, nie można było.
Wymówki nie można było już zastosować.
Jak mama słyszała, że dźwięk cichnie w pokoju, to wpadała i mówiła ćwicz, nierzadko z nożem w ręku, bo coś robiła w, w kuchni.
<laughs> W kuchni.
W związku z tym nie, nie bardzo byłem zachwycony tym, a szkoła muzyczna zupełnie inaczej wyglądała wtedy. To była popołudniówka, zajmowała pięć popołudni w tygodniu, w których to koledzy na podwórku grali w piłkę, a ja musiałem jeździć autobusem na Waryńskiego, bo wtedy szkoła tam się mieściła i ćwiczyłem.
Mhm. Tak. Tak, dokładnie. Mhm.
Relacje w szkole też były zupełnie inne niż teraz.
Mhm.
Nie mogłaś tak po prostu iść zagrać sobie gdzieś z kimś, bo to było, to było grzechem. Mo, mo, można było być nawet zawieszonym w prawach ucznia za to, że nie daj Boże jeszcze jakąś rozrywkę grasz gdzieś na zewnątrz.
Mhm. Tak.
Trzeba było grać tylko klasykę, no i nie było łatwo. Aż do czternastego roku życia czy piętnastego, kiedy koledzy wpadli na pomysł, żeby zaprosić mnie do pierwszych zespołów. I wtedy okazało się, że to, co było dla mnie katorgą, stało się nagle wielką przyjemnością, prawda? I zaczęliśmy grać rozrywkę. Już skończyłem szkołę muzyczną pierwszego stopnia, do drugiego nie, nie, nie poszedłem, w związku z tym no, mogłem już jako wolny człowiek robić, co chciałem, bez żadnej, no, bez, bez żadnych kar z tym związanych.
Robić co chciałem.
Także była to muzyka To nie był jazz na pewno. A na, natomiast z pozycji e, już człowieka trochę doświadczonego, to patrząc e, na te rzeczy wstecz, to e, była to muzyka dosyć skomplikowana.
Mhm.
I starsi koledzy mówili, że w, w jednym utworze chcecie zmieścić dwadzieścia pięć różnych patentów, a to jest dwadzieścia pięć, a to są patenty na dwadzieścia pięć innych kompozycji.
Mhm.
No, dość powiedzieć, że chyba wielkiego sukcesu żeśmy nie odnieśli, mimo że żeśmy grali na różnych festiwalach, a tak w sumie do dwudziestego piątego roku życia grałem na wszystkich, które, które w Polsce były.
Super, fantastycznie. Masz też epizod w swoim życiu z wieloma znanymi zespołami rangi takiej polskiej. Zanim przejdziemy do tego trzonu, czyli Lady Funk, mainstreamu jazzowego, to było, były też tam takie trochę rockowe epizody <laughs> w twoim życiu.
No, tak, to również jest kwestia e, takiego, mm, nie chcę powiedzieć, że wiary w siebie, ale no, wydawało nam się, że jazz jest zarezerwowany nie, nie dla, dla kogoś nie, nie z naszego grona muzyków.
Mhm, mhm.
My bawiliśmy się w, bardziej chyba w rockowe rzeczy. Prawda? Stąd też te wszystkie zespoły, z którymi, gra, z którymi grałem, to rzeczywiście były zespoły rockowe, ale wtedy też i mm, rynek na to był zupełnie inny, prawda?
No było otwarte i zapotrzebowanie było.
My, tak, no i zapotrzebowanie było, a więc graliśmy w różnych miejscach, łącznie z jakimiś też trasami zagranicznymi.
Mhm.
Oczywiście dotyczyły one wschodniej części, gdzie jakby ba- bardzo nas tam potrzebowano i zapraszano. No ale to wielu świetnych muzyków, którzy niestety dzisiaj już nie żyją. Jacek Gawin, Zbyszek Bemeńca, który wyjechał do Kanady, Rysiek Strzelczyk, o którym słyszałem, że gdzieś chyba w Skandynawii, ale może, może wrócił, Andrzej Wartyni, który tutaj działa, Romek Bilski, no naprawdę mnóstwo chłopaków, którzy jakoś później nie kontynuowali już chyba tej, tej, tej działalności muzycznej w tej, w tej mierze, ale to był świetny czas, bo i Opole, i Sopot to z Irą, ale kiedyś był taki świetny festiwal, <laughs> nazywał się Festiwal Piosenki Radzieckiej w Zielonej Górze, ale był on świetną taką trampoliną do różnych innych rzeczy, także
Bo to jest trochę tak, że jak już się wejdzie w to środowisko, dużo łatwiej jest, jest więcej kontaktów, jest większe zapotrzebowanie na danego, na danego instrumentalistę, prawda?
zdecydowanie tak. Poza tym no, to jest zawsze grono znajomych, przyjaciół.
Mhm.
Nawet dzisiaj, jeśli gdzieś tam jeździmy po mm, jakichś przygodach jazzowych, to ten line-up powtarza się w sumie, y, nie chcę powiedzieć, że to jest trzydzieści czy pięćdziesiąt wykonawców w skali kraju, gdzie grają wszędzie, ale trochę tak jest. No, te, te zestawy są dosyć podobne, no bo to są ludzie, którzy To też nie jest ciężki, znaczy lekki kawałek chleba i ja rozumiem ci, którzy są zdeklarowani tylko i wyłącznie grają, nie żyją z, z niczego innego, no szukają każdych możliwości, żeby, żeby się prezentować, no, no i zarabiać też, prawda?
Mhm. Mhm. Dokładnie. I przyszedł taki e, piękny moment w Twoim życiu, kiedy zdecydowałeś się założyć e, z grupą przyjaciół, znajomych muzyków, grupę Lady Funk.
O tak, to ten piękny moment, bo moja aktywność w pierwszym życiu muzycznym to trwała gdzieś do dwudziestego piątego roku mo- mojego życia. To były jakieś lata dziewięćdziesiąte. Jakby ostatnim y, takim akcentem to była Ira, z którą y, no, też bardzo wesołe różne y, historie żeśmy przeżyli, różne wyjazdy gdzieś tam do, do Moskwy i do y, Jarosławia czy Jarosławla.
Mhm. Mhm.
Bardzo wesoły, wesoły i rozrywkowy czas. Natomiast y, to, to chyba też doskonale świadczy o tym, jak żeśmy się różnili i w sumie ja ciągnąłem w zupełnie inną stronę, bo rozstaliśmy się ze względu na różnicę w podejściu do muzyki, prawda?
Mhm. Mhm.
Słusznie zresztą, bo oni świetnie sobie radzą, prawda?
Tak.
Robią swoje i odnoszą cały czas sukcesy.
Są cały czas na fali. Mhm.
Tak, i, i okazało się, że te ich wybory są słuszne. Ja się myliłem, prawda? Znaczy ja, ja powinienem robić to, o czym mówiłem, <laughs> nie każąc im, że tak powiem, znaczy nie namawiając ich do złego, prawda?
Tak. Nie wymuszając.
Oni, o, oni grali swoje, a ja powinienem grać to, co być może gram teraz i y, jest mi z tym dobrze.
Mhm.
Sześć lat temu żeśmy się domówili y, z zespołem Lady Funk. Z jednym również z ojców założycieli, muszę tu powiedzieć, był Leszek Tarasiński na, na perkusji, bo to kolega, który w sumie trochę mnie wciągnął z powrotem do muzyki. Graliśmy ładnych parę lat w różnych innych historiach, tych wszystkich młodych muzyków, z którymi tutaj gram, wtedy jakoś żeśmy ściągnęli. To był i Michał Czpioła, i, i Michał Wróbel, i Tomek Strzelczyk, który był chłopakiem zaraz po studiach wtedy, jak zaczęliśmy razem grać, a później no, wyewoluowało to w stronę ta, takiego kwartetu, najpierw to było trio chyba nawet, a później kwartetu takiego funkowo-jazzowego.
Teraz obserwujemy taki rozrost. Coraz to bardziej wciągacie sobie nowych muzyków, rozszerzacie swoją spektrum muzyczne, więcej instrumentów, macie też współpracę w miarę stałą z osobami z zagranicy.
Tak, no nie, nie lubię zamkniętych formuł. To tak jak nawet jeśli staramy się nie, nie grać za często w Radomiu, chociaż to źle brzmi, bo w ogóle staramy się grać często, ale nie zawsze wychodzi. Natomiast żeby nie zamęczyć publiczności lokalnej, to zawsze kogoś chcemy zaprosić, żebyśmy się nie pokazywali cały czas tak, żeby ta formuła była otwarta.
Coś nowego, świeżego. Mhm.
I z tej otwartej formuły no, Zapraszaliśmy Michała Czpiołę. On teraz jest niezwykle zajętym człowiekiem, no bo gra z Pilichowskim. No, jest zupełnie, że tak powiem, globalnym muzykiem, a więc już nie, nie ma dla nas może tak często czasu, a gitara zawsze nam się podobała.
Mhm.
Teraz w związku z tym Bartek Czubak, młody człowiek, z którym też znaliśmy się tutaj wiele razy i wiele razy żeśmy razem różne rzeczy robili, a więc stwierdziliśmy, że Bartek. Bartek jeszcze dodatkowo studiuje inżynierię dźwięku, a więc świetnie nas miksuje, produkuje dźwięk i tak dalej.
Wspiera was <laughs> w technicznych aspektach.
Także doskonała, doskonała współpraca. Trzy lata temu graliśmy z Piotrem Schmidtem, również dzisiaj bardzo uznany muzyk jazzowy w kraju. Bardzo nam się trąbka spodobała. Po, no, Piotr też jest skoncentrowany na swoim projekcie.
Mhm.
Zresztą troszkę stylistycznie to jest gdzie indziej ta muzyka zlokowana. Koledzy znaleźli Nathana Williamsa gdzieś w internecie. Natychmiast do niego napisałem. On napisał, że super, cool, ale teraz wyjeżdża z Polski. To było trzy, ponad trzy lata temu. Ale oczywiście jak wróci jesienią czy na wiosnę, to się, to tak, to jest otwarte na współpracę.
To jest otwarte na współpracę.
Niestety od, znaczy niestety w sumie, bo od te, tego momentu do mm, któregoś wtorku w maju, kiedy rano, teraz już wiem dlaczego rano, bo on codziennie wstaje o szóstej rano, to, taki, ta, takie było wychowanie w domu, tata wojskowy, a więc o szóstej była pobudka i wszyscy, wszyscy wstawali.
Naprawdę. <laughs>
Mm, napisał lakonicznie: Yo, I am back in Poland. To był wtorek, w środę widzieliśmy się w Warszawie na obiedzie, a w sumie od następnego tygodnia zrobiliśmy już próby i po dwóch tygodniach graliśmy koncert w Zakopanem w ramach Zakopiańskiej Wiosny Jazzowej.
Mhm.
Otwarty człowiek, w sumie bardzo ciekawa, ciekawa postać, bo um, urodzony w Denver, Colorado, mieszkający w Wichita w Kansas, skończył fortepian, skończył puzon. Nauczyciel puzonu umarł, musiał się przerzucić do innej <laughs> klasy, a więc wybrał trąbkę.
Przeklasyfikować. <laughs>
Nam doskonale to pasuje. Staram się też wykorzystać jego umiejętności pianistyczne, żeby też część koncertów grał na, na, na pianie.
Ostatnio sama byłam świadkiem, jak jedną ręką obsługiwał trąbkę, drugą e, podgrywał sobie na klawiszach.
Tak, no być może, być, być może to jest taka ekwilibrystyka, ale zawsze robi wrażenie moim zdaniem.
<laughs> Tak. <laughs> Element, który przyciąga uwagę na pewno.
Tak, natomiast bardzo miły człowiek, który O, trochę mu zazdroszczę, bo też trzeba mieć taki skill, żeby tak żyć, prawda?
Mhm.
Ameryka mu się nie podoba, w przeciwieństwie do wielu z nas.
Tak, gdzie to jest taki element marzeń tak.
<laughs>
wielu Polaków albo w ogóle wielu Europejczyków, prawda, żeby tam się dostać.
Tak. Znaczy ja jestem fanem Ameryki, bardzo mi się podoba organizacja tego społeczeństwa. Może nie jestem tak głęboko y, tam zakorzeniony. Miałem przyjemność być kilka razy w różnych częściach, przejechać ją ze wschodu na wschód, y, ze wschodu na zachód y, i, i nic mi się tam nie, nie podoba. Wszystko mi się tam podoba.
Mhm.
Natomiast Nathan uważa, że
Europa to jest to.
Europa to jest to, że Ameryka ma brudne powietrze. Nie wiem, bo trudno mi powiedzieć. Pewnie gdzieś ma brudne, gdzieś ma czyste, że jest niedobre jedzenie. Może tutaj jestem trochę się w stanie z nim zgodzić.
Zgodzić.
Może ono nie jest niedobre, ono ma specyficzny smak. No może większość rzeczy jest lekko słodkawych. <laughs> No, no nie wiem, czy to coś złego, no ale biorąc pod uwagę różne pro, problemy z nadwagą tego społeczeństwa, może coś jest na rzeczy.
Mhm.
W związku z tym wydaje mu się, że najchętniej żyłby swoje tutaj w Europie. Wylądował, te, bo on był pięć lat wcześniej, później na trzy lata wyjechał z powrotem do Kansas, a teraz wrócił od, od maja tego roku. Trochę w, spędził pięć lat i w Polsce, i na Ukrainie, żeby było ciekawe.
Mhm.
Na, na tej Ukrainie też ma bardzo wielu przyjaciół, grał na kilku festiwalach ze swoim kwintetem, w związku z tym też teraz trochę wykorzystujemy te, te powiązania i ścieżki tych wszystkich ludzi, bo trzydziestego pierwszego sierpnia, trzydziestego sierpnia jedziemy na Ukrainę na Art Jazz Festival do Łucka, właśnie z, w kwintecie z Nathanem. I za pierwszym razem wylądował we Francji w Nicei. Francja mu się bardzo podobała, zresztą Nicea wydaje mi się, że dobrze, dobrze trafił, ale wykombinował, że bardziej na wschód by chciał się przemieścić i poszukał, ponieważ stwierdził, że jest z Wichity, to miasto na W go interesuje, wyszła mu Warszawa. W związku z tym do tej Warszawy się przeniósł i tak już to zostało. I modeluje, bierze udział w sesjach zdjęciowych, bierze, no bo jest niezwykle przystojnym mężczyzną, przy, przyznasz, wysokim, bardzo charakterystycznym, tak.
Mhm. Ciemnoskórym, więc takim... Mhm.
Robi też swoją muzykę. Dostałem tę muzykę na taśmie, kas, na, na kasecie, tak.
Na kasecie. Mhm.
The Cool się nazywa album, jest na SoundCloudzie i różnych innych tego typu platformach do wzięcia.
Mhm.
Trąbka jazzowa połączona z hip-hopem, bardzo nowoczesna i bardzo taka ciekawa muzyka.
Mhm. Ciekawy nurt.
Nawet przymierzamy się tam do jakichś kompozycji, żeby to przeszczepić na nasz grunt i, i, i zagrać. No, może na tym albumie są nierapowane też numery i o tych numerach myślimy, no bo nie mamy jeszcze rapera w składzie.
Mhm. Myślicie? Jak to jest z utworami Lady Funk? Komponujecie sami, czy czerpiecie z jakichś innych źródeł?
Komponujemy sami, Tomek, Michał i ja. W sumie Mateusza tutaj ciśniemy, żeby coś jeszcze wymyślił, ale on, on ewidentnie jeszcze się tutaj nie, nic jeszcze do tej pory nie wymyślił.
<laughs> Dołożył od siebie cegiełkę.
Mam nadzieję, że to przyjdzie. Natomiast komponujemy sami, realizujemy to sami.
Macie na swoim koncie dwie płyty. Jakie są dalsze plany?
Znaczy teraz bardzo byśmy chcieli y, zrobić coś z Nathanem, bo znaczy nie ukrywam, że ludzie stamtąd mają tę naturalną lekkość i y, robiąc warsztaty u, u Tomka w Kozienicach, w szkole muzycznej w Kozienicach, młodzież pytała Nathana, jaka jest pierwsza, y, pierwszy utwór, który nauczył się grać. No to powiedział, że tutaj jest, stoi fortepian, on może zagrać ten numer. Usiadł do tego fortepianu i zagrał takie gospel z, taką, z takimi pochodami dźwięków i tak dalej, że nawet te dzieci zapytały, czy to on tak jak pierwszy raz dotknął się do instrumentu, to grał w taki sposób.
Dokładnie. <laughs> Mhm.
Powiedział, że no tak, dla nas to może jest niewyobrażalne, pewnie oni wzrastając w tej kulturze, w tej muzyce, w tym rytmie i tak dalej, tak, im nawet żeśmy, ponieważ Nathan daje lekcję pianina, nawet pytałem, czy nie powiedziałby mi kilku rzeczy, jak to się robi.
Tak, mają to we krwi. Mhm. Mhm.
Powiedział, że zdecydowanie nie, że to, znaczy chyba też rozumiem przekaz, bo no, nie nauczę się grać tak jak on, ze względu na różnice tak kulturowe.
Mhm. Mhm. A tylko można zrobić bałagan w głowie.
No, jest, może oni, im idzie gorzej z mazurkami, prawda?
Mhm.
Lepiej idzie tak. Jeszcze są kraje Bliskiego Wschodu, gdzie ta arabska muzyka jest też zupełnie inna, prawda?
Mhm.
I też trudna dla nas, i te podziały i tak dalej, i tak dalej. Po prostu każdy ma swoje jakieś tutaj preferencje. Ale no, chcielibyśmy z uwiecznić jakby ten, ten moment ta, tej współpracy albo płytą, albo jakąś epką.
Tą współpracę.
No na pewno coś byśmy chcieli zrealizować. Nawet też dla kwestii propagandowych, prawda, gdzie jeśli wysyłamy jakieś zgłoszenia na różne festiwale, a już ponieważ jesteśmy trochę doświadczeni, to nie mamy żadnych oporów, prawda, z rozmaitymi festiwalami.
Mhm.
Oczywiście nie zawsze to wychodzi, bo takich aplikujących są setki albo nawet tysiące, ale Kropla drąży skałę.
Jakie najbliższe plany koncertowe z zespołem?
Mm, mamy połowę lipca. Mm, drugiego sierpnia, tak zawsze o tym myślałem i marzyłem, w Kazimierzu Dolnym nad Wisłą jest festiwal filmowy. Restauracja mojego przyjaciela mieści się naprzeciwko namiotu, gdzie <laughs> odbywają się główne...
Fajny przypadek.
Tak, fajny przypadek.
<laughs>
Pani Grażyna Torbicka w jego ogrodach zawsze przeprowadza wywiady z filmowcami, aktorami. Pomyślałem, że nie byłoby źle w piątek drugiego sierpnia przed finałem zagrać wieczorem w tej, pewnie nie mogę wymieniać nazwy, a więc no, w tym Kazimierzu.
Pojawić się. Mhm. Mhm.
Później trzydziestego gramy w, na tej Ukrainie, w Łucku, trzydziestego pierwszego z innym zespołem, z którym też mam przyjemność grać, z kieleckim zespołem Limit Blues. Gramy w Starachowicach. Nawet tutaj też Nathana poleciłem i w takim trochę innym składzie zagramy taką muzykę bluesową. A dalej na bieżąco różne rzeczy się wydarzają.
Jaki jest generalnie odbiór e, słuchaczy na waszą muzykę? Jak reagują?
Znaczy, muszę ci powiedzieć, że reagują bardzo dobrze, ponieważ jazz jest taką, znaczy jest hasłem, który ludzi płoszy zupełnie niepotrzebnie, no bo jak tak, ale jak mówi nazwa mojej audycji, kolory jazzu są różne, prawda?
Mhm. To wydaje się takie elitarne. Mhm.
W związku z tym no jest, są piosenki, są piosenki z, powiedzmy z rejonów R and B, soulu, funky, które też są jazzem, bo to dobrze jest powiedziane, że jazz jest totalną wolnością. To taka informacja, którą kiedyś powziąłem, której się silnie trzymam, że jeżeli nie jesteś w stanie zdefiniować muzyki, którą uprawiasz, to to jest na pewno jazz, bo <laughs> nie daje się szufladkować, łączy, tak, nie ma ram, kolaboruje ze wszystkimi gatunkami muzyki, a więc no to kompletnie um, jest to wolność tworzenia.
Mhm. Mhm. Nie ma ram. Mhm.
W związku z tym no, y, ta nasza muzyka jest taka, powiedziałbym, około jazzowa. Ona jest na pewno... Cały proces jej tworzenia i wykonywania polega na tym, że no, zawsze jest ten moment improwizacji, tego co się...
Mhm.
Znaczy my ustalamy, jakie są ramy, ale z wielkim zainteresowaniem patrzymy, co się wydarzy, prawda, podczas grania, bo to jest zawsze naj, najciekawsze, nie ma schematów i no, a ludziom się chyba podoba.
Nie ma schematów.
Muzyka, staramy się, żeby była czytelna, rytmiczna, To też jest tak, że każdy ma swoich bohaterów, prawda?
Mhm.
Dla mnie takim bohaterem muzycznym jest Marcus Miller. Wcześniej Miles Davis, który już odszedł, ale Marcus Miller na... na tak.
Ja też uwielbiam. Jestem wielką fanką.
Muzyka jest niezwykłej jakości, niezwykle zinstrumentalizowana, różne elementy się tam pojawiają, jest i wyrafinowana technicznie, i melodycznie, ale ten przekaz jest zawsze taki prosty, prawda?
Taki balsam dla duszy, naprawdę.
Ja potrafię, mam wszystkie płyty zgrane w aucie i w zasadzie wszystkie te melodie jestem w stanie sobie odtworzyć, prawda?
Mhm.
Może nie jestem wielkim fanem takiego matematycznego jazzu, który jest no, niezwykle skomplikowany, aczkolwiek wiem, że ludzie też tak lubią. W zeszłym roku, półtora roku temu to już było, byliśmy z Piotrkiem Pyłką, naszym młodym menadżerem, na targach jazzowych Jazz Ahead w Bremie. To był, Polska była współorganizatorem. No i ten nowy jazz jest dosyć skomplikowany i wymagający. Był Marcin Wasilewski fantastycznie, no ale też byli wykonawcy, którzy byli bliżej takiego bardziej wymagającego stylu. Nie zawsze to ludziom się do końca podobało, aczkolwiek części na pewno, na pewno też. No. Każdy ma, każdy szuka swoich klimatów, prawda? Zdecydowanie.
Jarku, czego mogę Ci życzyć na zakończenie tego wywiadu?
Wszelkie te działalności nie są proste.
Mhm.
To chyba wytrwałość jest naj, naj, najważniejsza. Zresztą, co, co świadczy nawet ten przypadek z tym Nathanem. Trzy i pół roku trzeba było poczekać, kiedy on się odezwie.
Poczekać, aż <laughs> się zjawi.
Wiele zespołów jeszcze też w, w, pier, tak, w pierwszym życiu najłatwiej się robi pierwsze siedem kompozycji, z czego to wynika.
Nie wytrzymuję tej próby czas.
Zespoły się rozpadają po sześciu czy siedmiu kompozycjach. No, my już ich mamy trzydzieści parę, to przeszliśmy ten trudny moment, ale ta wytrwałość jest istotna, no bo wszystko się buduje jednak latami. Obecność w mediach, obecność na scenie, dać się poznać ludziom. No, nie należy się peszyć ani rezygnować dlatego, że coś nie wychodzi.
Mhm.
No tak jak w wielu innych aspektach życia. siedemdziesiąt procent czasu to jest jednak okres Wielkiego Postu, a trzydzieści procent to jest ten, to jest ten sukces, który później pokrywa różne zobowiązania z okresu Wielkiego Postu i daje napęd do kolejnego, no, kolejnej walki, dalszej walki.
Tak. Ważne, ważne, żeby przekuwać po prostu porażki w sukcesy i wyciągać wnioski.
I wyciągać wnioski, tak, i wyciągać wnioski.
Także ja życzę wielu sukcesów z zespołem, wytrwałości e, i chyba cierpliwości. A Państwu bardzo serdecznie dziękuję za uwagę w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do oglądania kolejnych. Pozdrawiamy, do zobaczenia.